Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym AC Ranku. Dzisiaj czytamy z listu do Rzymian fragment 11 rozdziału od wersu 1. Pytam więc, czy Bóg odrzucił swój lud? Bynajmniej. Przecież i ja jestem Izraelitą z potomstwa Abrahama, z pokolenia Beniamina. Nie odrzucił Bóg swego ludu, który uprzednio sobie upatrzył. Albo czy nie wiecie, co mówi Pismo o Eliaszu, jak się uskarża przed Bogiem na Izraela? Panie, proroków Twoich pozabijali, ołtarze Twoje poburzyli i zostałem tylko ja sam. Lecz i na moje życie nastają. Ale co mu mówi wyrocznia Boża? Zostawiłem sobie 7000 mężów, którzy nie zgięli kolan przed Baalem. Podobnie i obecnie pozostała resztka według wyboru łaski. A jeśli z łaski, to już nie z uczynków, bo inaczej łaska nie byłaby łaską. Cóż więc, czego Izrael szukał, tego nie osiągnął, ale wybrani osiągnęli. Pozostali zaś ulegli zatwardziałości. Jak napisano, zesłał Bóg na nich ducha znieczulenia. Dał im oczy, które nie widzą i uszy, które nie słyszą, aż do dnia dzisiejszego. A Dawid powiada, niechaj stół ich stanie się dla nich sidłem i siecią, i zgorszeniem i zapłatą. Niech zaćmią się ich oczy, aby nie widzieli, a grzbiet ich pochyl na zawsze. Mówię tedy, czy się potknęli, aby upaść? Bynajmniej. Wszak wskutek ich upadku zbawienie doszło do pogan, aby w nich wzbudzić zawiść. Bo jeśli ich upadek stał się bogactwem świata, a ich porażka bogactwem pogan, to o ileż bardziej ich pełnia. Moi drodzy, fantastyczny fragment Słowa Bożego. Bardzo lubię te fragmenty, które pokazują wyraźnie, że Bóg sobie wybrał naród Izraela i żadne ochy, achy różnych dziwacznych, chciałem powiedzieć rozpędu chrześcijan, ale chrześcijanie nigdy nie nienawidzą Żydów, nigdy, podkreślam, więc różnych ludzi, powiedzmy, ochy i achy i zastrzeżenia zostają rozbite w pył, bo czytamy: nie odrzucił Bóg swojego ludu, który sobie wcześniej upatrzył. Koniec, kropka. Moi drodzy, raz jeszcze, to jest jeden z moich ulubionych fragmentów Nowego Testamentu. W nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed obliczem Jego.
Wybrał sobie ten naród. Wybrał sobie ten naród, czy wam się to podoba, czy nie. Nie odrzucił Bóg swego ludu. Jeden z Izraelitów, niejaki Eliasz, skarży się. Panie, proroków Twoich pozabijali, ołtarze Twoje poburzyli i sam zostałem, a nawet i na moje życie nastają. Oj, Eliaszu, wielki proroku, jakże ci trudno być tym ostatnim sprawiedliwym. Ale Bóg mu mówi, Eliasz, zostawiłem sobie 7000 mężów, którzy nie zgięli kolan przed Baalem. O, trochę mu mina zrzedła, bo oprócz ciebie, Eliaszu, jest jeszcze 7000 mężów, ale nie wiadomo ile kobiet. Więc być może dziesiątki tysięcy ludzi kocha mnie, powiada Bóg, tak jak ty. Czego narzekasz? O co ci, chłopie, chodzi? Masz problem? Poznajmy tę historię. To jest ważne. Bóg w końcu mówi do niego, a siedzi w jaskini i mówi, a co ty tutaj robisz? Kto ci tu kazał przyjść? Z powrotem do służby. Ale on siedział i narzekał. I dzisiaj siedzą tacy, oczywiście nie w jaskini, na wygodnych fotelach. Mówi, o, Bóg odrzucił Izraela. To jest naród, który jest taki, siaki, nie chcę nawet tych przymiotników tutaj przytaczać. To są zbóje, mordercy, kontrolują cały świat. No to bierz się, chłopie, do roboty, ucz się, skończ porządne studia, to też będziesz tak jak oni. Jeżeli ci na tym zależy oczywiście. Ale Bóg mówi o wiele więcej. Bóg mówi, obecnie, teraz pozostała resztka według wyboru łaski. A jak z łaski, to już nie z uczynków, bo inaczej łaska nie byłaby już łaską. Co to znaczy? Co to znaczy? Ano to znaczy, że ci, którzy są wybrani z łaski, jak mówi 9 rozdział tego samego listu, są potomstwem Abrahama, czyli potomstwem obietnicy, czyli są ludźmi wiary. To wiara sprawiła, że ci ludzie jednak są uratowani. Halleluja! Jakże się tu nie cieszyć? Jakże tu Bogu nie dziękować? Cóż więc, 7 werset powiada, czego Izrael szukał, nie osiągnął, ale wybrani osiągnęli, a pozostali zaś ulegli zatwardziałości. I teraz słuchajcie, to jest po prostu genialne. Znacie ciasteczkową Ewangelię?
Na pewno znacie. Pan Bóg wszystkich kocha. Jezus jest nieprzytomny ze szczęścia, jeżeli może kogoś pokochać. Bóg biega za wszystkimi. Wszyscy są usprawiedliwieni. Na krzyżu zostały zapłacone wszystkie grzechy, nawet tych najgorszych zbójców, oni nic nie muszą robić. No po prostu Bóg jest Bogiem miłości. Och, i tu mlaskanie się przydałoby. Nie umiem tak. A co Bóg mówi? Zesłał Bóg na nich ducha znieczulenia. Dał im oczy, które nie widzą, uszy, które nie słyszą, aż do dnia dzisiejszego. To Bóg z nimi zrobił, z grzesznikami. Żadnego biegania za nimi, żadnego mlaskania, żadnej nieprzytomnej miłości. Precz sprzed mojego oblicza. Dalej, niechaj stół ich stanie się dla nich sidłem i siecią, zgorszeniem i zapłatą. Niech zaćmią się ich oczy, aby nie widzieli, a grzbiet ich pochyl na zawsze. No cóż tutaj jest zapisane, ludzie kochani? Przecież Bóg jest Bogiem miłości, przebaczenia, a On takie rzeczy mówi do tych ludzi biednych i oni pójdą na potępienie. Bóg jest niesprawiedliwy. Jak tak może być? Oj, Bóg jest tak sprawiedliwy, że nie masz pojęcia o tym, o czym ty w ogóle teraz mówisz. Bóg jest sprawiedliwy. Halleluja! Bóg jest sprawiedliwy. Czy się potknęli? To jest mowa o Żydach. Bynajmniej. Wszak wskutek tego ich upadku zbawienie doszło do pogan. Słuchajcie, Bóg nawet zło wykorzystuje, aby z tego wydobyć dobro. No to trzeba być mistrzem, a On jest mistrzem. Gdyby nie upadek Żydów, to my byśmy z gołymi tyłkami siedzieli dzisiaj i oddawali cześć jakiemuś buru-buru albo baru-baru i cieszylibyśmy się, że mamy swojego Boga. Nie tak jak ci, którzy 2 kilometry dalej oddają cześć innemu. Już nawet brakuje mi pomysłu, jak to nazwać. Ale dzięki upadkowi Żydów my dzisiaj mamy Ewangelię, bo Jezus ją posłał na cały świat. Na cały świat. Dalej, ich upadek stał się bogactwem świata, a ich porażka bogactwem pogan. No to o ile bardziej będzie wspaniale, kiedy oni się również nawrócą, a przyjdzie taki czas, oczywiście nie in gremio, ale ci, którzy są wybrani, tak jak nie wszyscy poganie się nawrócili i nie wszyscy poganie poznali Jezusa. Większość pogan ma to w nosie i słusznie zapisane: niech zaćmią się ich oczy, niech nie widzą, niech chodzą pochyleni na zawsze, niech to, co robią, będzie dla nich sidłem i siecią, zgorszeniem i zapłatą.
Jak tu się nie cieszyć, że Bóg wylewa sprawiedliwość? Płaczecie nad ludźmi? Nie, nie płaczę. Kiedy z naszego zboru odchodzą ludzie zbuntowani, obrażeni, ludzie, którzy strzelili focha, to myślicie, że ja płaczę? Tak, serce mnie boli, przyznaję się publicznie, ale rozum mi mówi, nic nie rób. Niech Bóg się z nimi rozprawi, a rozprawi się z nimi tak, że będą piszczeć. Niektórzy kładą ufność w pieniądzach, inni w wykształceniu, jeszcze inni w jakichś swoich własnych pomysłach na życie, ale jedna myśl Boga, ułamek sekundy, nie mają nic. A jeśli Bóg będzie chciał ich uratować, to im wszystko zabierze. I jak tu się nie cieszyć? Jak tu się nie radować, ludzie? Bóg jest zawsze sprawiedliwy, Bóg jest zawsze święty, Bóg jest zawsze wspaniały i Bóg nigdy nie wycofuje się z tego, że sobie wybrał taką czy inną osobę, taki czy inny naród. Wybrał naród Izraela. Amen.
Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.